Już w najbliższą niedzielę, piętnastego września o dwudziestej pierwszej dwadzieścia na antenie telewizyjnej Jedynki zobaczymy pierwszy odcinek jedenastej edycji hitowego randkowego show Telewizji Polskiej Rolnik szuka żony. Tym razem w programie zobaczymy trzech panów i dwie kobiety. Jedną z uczestniczek będzie Wiktoria, która już w pierwszym odcinku doświadczy ogromnego szoku. Rolnik szuka żony na ekranach publicznego nadawcy emitowany jest od ponad dekady. Pierwszy odcinek show pokazano dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku i od tamtej pory dzięki udziałowi w programie, który od początku prowadzi Marta Manowska, miłość znalazło wiele par. Mimo upływu lat zainteresowanie rolnikiem nie maleje, a widzowie z niecierpliwością oczekiwali kolejnej edycji formatu. Tym razem przed kamerami miłości będą szukać trzydziestodwuletni hodowca papryki z Mazowsza, Rafał, pięćdziesięciosiedmioletnia Agata z Mazowsza, trzydziestoośmioletni Marcin, który jest sadównikiem, czterdziestoczteroletni Sebastian z Pomorza, a także dwudziestotrzyletnia pochodząca z województwa kujawsko-pomorskiego. To zaskoczyło Wiktorię w jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Od samego początku wielkie zainteresowanie internautów budził udział Wiktorii Żmudy-Trzebiatowskiej. Najmłodsza uczestniczka jedenastej edycji Rolnik szuka żony jest absolwentką Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, gdzie studiowała rolnictwo i wraz z rodzicami zarządza sporym gospodarstwem. Widzowie zwrócili jednak uwagę na fakt, iż dziewczyna prężnie działa również w mediach społecznościowych, a niektórzy twierdzą, że do programu zgłosiła się nie po to, aby znaleźć miłość, a zyskać rozpoznawalność. Tradycyjnie w pierwszym odcinku programu Marta Manowska wręcza uczestnikom skrzynkę z listami od osób, które chciałyby ich poznać. Po otworzeniu swojej skrzynki Wiktoria nie kryła zdziwienia, gdyż nie spodziewała się, że otrzyma aż tyle listów, a było ich aż dwieście sześćdziesiąt sześć. Ja po prostu nie wierzę. Przestałam oddychać, nie potrafiłam nawet wyrazić swoich emocji, to było dla mnie olbrzymim szokiem.
Ja po otwarciu już pierwszych trzech listów mogłam stwierdzić, że nawet z nich mogę już wybrać sobie osobę do wspólnego życia. Listy były piękne, mówi zaskoczona rolniczka.